W odległym zakątku Imperium Rzymskiego święty człowiek głosi przesłanie pokoju. Karmi głodnych, leczy chorych i ożywia zmarłych. Jego wyznawcy nazywają go Bogiem. Nazywa się Apoloniusz z Tiany. Jest jednym z kilku duchowych przywódców ruchów rywalizujących z Jezusem o uczniów i mogących podważyć fundamenty chrześcijaństwa. Co to za konkurencyjne religie i dlaczego chrześcijaństwo w końcu zwyciężyło? Dwa tysiące lat później przyjrzymy się rywalom Jezusa. Sekrety Biblii. Rywale Jezusa. Trzydziesty rok naszej ery. W Jerozolimie człowiek nazywany Jezusem głosi Ewangelię miłości i zrozumienia. Ma zaledwie garstkę wyznawców, ale dwa tysiące lat później przerodzą się w największą religię świata z dwoma miliardami wiernych. W czasach Jezusa było wiele ruchów religijnych, niektóre głosiły niemal identyczne przesłanie.
We often say that dying and rising gods and miracle workers are a dime a dozen in the Greco-Roman world.
Często powtarzamy, że w świecie grecko-rzymskim umierało i rodziło się wielu bogów i cudotwórców. W czasach Jezusa Rzym wchłonął i podbił niemal cały znany świat. Ten nowy tygiel kultur w cesarstwie stworzył mocną mieszankę rywalizujących religii i bóstw, konkurujących proroków, mesjaszy i synów bożych. Bogowie olimpijscy rzymskiej mitologii, Jowisz, Mars i Wenus, starli się z alternatywnymi panteonami Persji, Egiptu i Izraela. Cudotwórcy głoszący nowe prawdy duchowe pojawili się w całym imperium. Pojawiły się nowe postacie religijne, niektóre zrodzone z dziewic, inne celebrujące sakramentalne posiłki, niektóre podobno ożywiały zmarłych. Wiele z tych religii było popularniejszych niż nowo powstałe chrześcijaństwo. Niektóre miały potężnych patronów i charyzmatycznych przywódców i rzucały wyzwanie wczesnochrześcijańskiemu kościołowi w całym Imperium Rzymskim. Jednym z tych rywali Jezusa był Apoloniusz z Tiany, człowiek o uderzająco podobnym profilu.
Here's somebody who was a philosopher.
Był filozofem, uzdrowicielem i egzorcystą.
He was a healer. He was an exorcist. He went around barefoot.
Chodził na bosaka.
Apoloniusz urodził się mniej więcej w tym samym czasie co Jezus w dzisiejszej Turcji. Tak jak w biblijnej przypowieści o narodzeniu Jezusa, jego cudowne przyjście na świat ogłosił jego matce Bóg. Apoloniusz był pogańskim filozofem, który uczył szacunku dla wielu bogów rzymskiego imperium. Miał setki wyznawców, od greckich intelektualistów po perskich arystokratów. Opowieści o jego życiu i naukach są niezwykle podobne. Głosił pokój i miłość, uzdrawiał chorych i rannych.
You get the feeling that either stories about Jesus are modeled after Apollonius of Tyana, or I think this is more likely, Apollonius of Tyana's stories are modeled after Jesus' stories in the gospel.
Mam wrażenie, że opowieści o Jezusie wzorowano na życiu Apoloniusza z Tiany. Choć bardziej prawdopodobne, że opowieści o Apoloniuszu z Tiany wzorowano na Ewangeliach Jezusa. Podobno tak jak Jezus, Apoloniusz ożywiał zmarłych. Gdy rzymski senator opłakiwał śmierć córki, Apoloniusz wskrzesił ją osiem dni po śmierci.
There is great love here for you. Return to us.
Według jego biografa Apoloniusz dożył sędziwego wieku. I zamiast umrzeć, niebiański chór zabrał go do nieba. Mimo swoich osiągnięć Apoloniusz nigdy nie miał tylu wyznawców, co Jezus z Nazaretu. Może błędem Apoloniusza jako przywódcy religijnego był słaby marketing. Apoloniusz przemawiał tylko do będącej w mniejszości wykształconej klasy wyższej świata rzymskiego. Chrześcijaństwo znajdowało wyznawców w licznych, biednych społecznościach całego imperium.
He never had a community that, that backed him and got organized and formed a social structure as the Jesus community did.
Nigdy nie miał wspierającej go społeczności ani zorganizowanej struktury społecznej tak jak Jezus.
And so Apollonius did not have the same kind of good luck to be remembered throughout history in the same way that Jesus was.
Apoloniusz nie miał szczęścia zostać zapamiętanym przez historię tak jak Jezus. Niektórzy badacze sugerują, że Apoloniusza zapomniano nie dlatego, że jego wiara umarła, ale dlatego, że rozwijający się Kościół chrześcijański zatuszował jego nauki.
I think one of the reasons why in Christian memory that no one wants to mention Apollonius of Tyana is because he's so much like Jesus.
Uważam, że nikt w świecie chrześcijańskim nie chce wspominać o Apoloniuszu z Tiany, bo był bardzo podobny do Jezusa.
Kilka stuleci po swoich narodzinach Apoloniusz był tylko przypisem w historii religii, nieznanym i niewielbionym. W tym samym czasie pojawił się inny konkurencyjny Mesjasz, religijny showman, który mógł przyćmić przesłanie Jezusa.
Jesus is the embodiment of the Holy Trinity, but I am the embodiment of the Holy Spirit.
Jezus należy do Trójcy Świętej, ja jestem Duchem Świętym. Znany był jako Simon Magus, Szymon Mag. Urodził się w Samarii, kraju sąsiadującym z Judeą. Ale nauczał od Egiptu po Rzym. Był na tyle potężny, że wspomina o nim Biblia. Opisany jest w dziejach apostolskich. Pewien człowiek imieniem Szymon, który dawniej zajmował się czarną magią, wprawiał w zdumienie lud Samarii. Poważali go wszyscy. Ten jest wielką mocą Bożą, mówili. Dzieje apostolskie, rozdział ósmy, wers dziewiąty.
We have good evidence that Simon Magus could be considered a competitor for Jesus because he's so negatively portrayed in the New Testament.
Mamy mocne dowody, że Szymon Mag mógł być uważany za rywala Jezusa, bo jest negatywnie przedstawiony w Nowym Testamencie.
You don't take the time to form a smear campaign about someone who isn't causing you any sort of trouble in body count.
Nie poświęca się czasu na negatywną kampanię przeciwko komuś, kto nie sprawia żadnych kłopotów. Wyznawcy Szymona wierzyli, że jest Mesjaszem. Ale sam Szymon mówił, iż żyją dwa wcielenia Boga. Według wczesnochrześcijańskiego uczonego Ireneusza Szymon twierdził, że jest wielką mocą Bożą, męskim Mesjaszem. A pierwszą myślą lub żeńskim Mesjaszem jest kobieta o imieniu Helena. Szymon Mag znalazł ją w niezwykłym miejscu.
Helena, who came out of a house of prostitution, symbolized what it really meant to fall.
Helena, która opuściła dom publiczny, symbolizowała upadek i odkupienie.
And she symbolized also in her redemption that what is fallen in this world can be redeemed, that a person who has fallen can be redeemed to be pleasing and excellent in the sight of God.
Na tym świecie każdą winę można odkupić. Osoba, która zbłądziła, może odkupić winy ku radości Boga. Rosła liczba wyznawców Szymona w Samarii, Fenicji, a nawet Rzymie. Mimo licznej rzeszy wyznawców, Szymon dostrzegał rosnącą potęgę chrześcijaństwa i próbował znaleźć swoją drogę.
You, come up. Come up, brother.
Wkrótce po śmierci Jezusa apostoł Piotr wygłosił kazanie do grupy jego wyznawców, obdarzając zgromadzonych Duchem Świętym. Wśród gapiów był Szymon i kilku jego wyznawców.
Heavenly Father, we thank you for the wonderful blessings you send us.
Byli pod wielkim wrażeniem, obserwując przykładanie rąk i przekazanie Ducha Świętego.
We thank you for the power to heal that you give us all.
Nowy Testament opisuje, co było potem. Kiedy Szymon ujrzał, że apostołowie przez nakładanie rąk udzielali Ducha Świętego, przyniósł im pieniądze. Dajcie mnie tę władzę, powiedział. Dzieje apostolskie, rozdział ósmy, wers osiemnasty.
I said I want to buy the blessings.
Piotr potępił Szymona za pomysł, że może kupić błogosławieństwo.
This is an outrage. You cannot buy blessings any more than you can buy your way into heaven.
Nie można kupić błogosławieństwa ani drogi do nieba. Jesteś grzesznikiem, heretykiem.
You are a sinner. You are a heretic.
Z tego wydarzenia narodziło się słowo symonia, grzech kupowania korzyści duchowych.
Well, this is exactly what he tried to fight. His idea to use wealth or riches to make it to heaven.
Konflikt między Szymonem i Piotrem osiąga szczyt w księdze zatytułowanej Dzieje Piotra, napisanej w drugim wieku naszej ery. Według niej Szymon i Piotr ścierają się w serii konkursów cudów. Szymon twierdzi, że potrafi dowieść, iż jest potężniejszy niż Jezus.
I am more powerful than your Messiah. If your Messiah can ascend, so can I.
Szymon drwił z Piotra, mówiąc, że wzniesie się do nieba.
No one is more powerful than the Son of God.
Wtedy Szymon zaczął lewitować. Dzieje Piotra tak opisują tę scenę. Gdy został uniesiony, wszyscy za nim powstali. Dzieje Piotra, rozdział trzeci, wers trzydziesty drugi. Oniemiały tłum patrzył na Piotra, który uniósł ręce w modlitwie, prosząc Jezusa, by obalił jego rywala. Może modlitwa Piotra była niechrześcijańska, ale skuteczna.
Bring him down, hold him, show him the righteous way.
Dzieje Piotra opisują jej skutek. Spadł z wysokości i złamał nogę w trzech miejscach. Wtedy wszyscy zaczęli rzucać weń kamieniami. Od tego czasu wierzyli Piotrowi. Rozdział trzeci, wers trzydziesty drugi. Dzieje Piotra sugerują, że wtedy Szymon Mag stracił swoich wyznawców. Ale do trzechsetnego roku naszej ery miał zwolenników w Syrii, Egipcie i Rzymie, którzy czcili Szymona jako Boga i wybawcę. Jeden z wczesnochrześcijańskich pisarzy twierdził nawet, że rzymski cesarz Klaudiusz wzniósł pomnik Szymona Maga z inskrypcją Szymonowi Bogu Świętemu. Trzysta lat po przyjęciu przez cesarza Konstantyna chrześcijaństwa, trzysta lat po śmierci Jezusa, kościoły Szymona zaczęły znikać.
To this day, most people know very little about Simon Magus.
Do dziś większość ludzi niewiele wie o Szymonie Magu.
What they know probably comes out of the Bible.
Ich informacje pochodzą z Biblii.
And the reason why they know so little is Simon lost the debate.
Zapewne wiedzą o nim tak mało, bo przegrał debatę.
The people that were his followers did not carry the day.
Jego wyznawcy nie dożyli tego dnia, a przeznaczeniem przegranych jest zapomnienie.
And the losers in a debate are destined to be forgotten.
Innymi słowy, historię piszą zwycięzcy. Chrześcijanie w końcu przeważyli liczebnie wyznawców rywali i chrześcijańscy historycy zdemonizowali ich lub strywializowali. Szymon Mag i Apoloniusz z Tiany są dziś praktycznie nieznani. To zapomniani Mesjasze zapomnianych religii. Ale jeden rywal Syna Bożego zyskał wieczną złą sławę, gdy Rzymianie stracili Jezusa.
W roku trzydziestym naszej ery Jezus z Nazaretu zebrał wyznawców. Głosił Ewangelię pokoju i zrozumienia w Jerozolimie i całej Ziemi Świętej. Niektórzy z wyznawców zaczęli nazywać go Synem Bożym. Problem w tym, że już był Syn Boży. Nazywał się Tyberiusz, cesarz rzymski, który rządził ogromnym imperium, a Jerozolima stanowiła jego niewielką część. Rzymianie zachęcali swoich rozproszonych obywateli do czczenia władcy imperium jako jednego z bogów. Gdy uczniowie zaczęli nazywać Jezusa Synem Bożym, wpadł w konflikt z najpotężniejszym imperium świata. Świat rzymski uznawał wielu bogów. W wielkich świątyniach Rzymu wierni składali ofiary Zeusowi, Wenus lub Marsowi. Ale świątynie w całym imperium poświęcone były cesarzowi. Imperium powstało, gdy cesarz August zjednoczył skłócone frakcje Rzymu w dwudziestym siódmym roku przed Chrystusem. Przejął kontrolę nad Senatem, rozwiązał republikę i ogłosił się cesarzem. To polityczne posunięcie miało religijne reperkusje.
He reinstitutes an empire-wide peace, and people were so grateful for the restoration of order that they were totally uh, immersed in this idea that perhaps Augustus was really divine.
Przywrócił pokój w imperium. Ludzie byli mu tak wdzięczni za przywrócenie porządku, że całkowicie zaakceptowali pogląd o jego domniemanej boskości. Tak się rozpoczął prawdziwy kult rzymskich cesarzy.
So this is the beginning of the real cult of the Roman emperors.
Przez trzysta lat cesarze rzymscy byli czczeni w swoich świątyniach z wielką pompą. Przed umieszczeniem w świątyni posągi panującego cesarza i jego poprzedników były podziwiane i dekorowane przez lud. Punktem kulminacyjnym każdej ceremonii religijnej była uczta, która symbolizowała hojność władcy Rzymu dla poddanych. Promowała cesarza i polityczną potęgę Rzymu. Uczestniczący w uczcie okazywali swoją lojalność wobec boskiego cesarza.
People all across the empire are celebrating the peace and the prosperity that Rome brought them.
Ludzie w całym imperium cieszyli się pokojem i dobrobytem, jakie przyniósł im Rzym.
And they celebrate that by worshiping the Roman emperor as divine.
Okazywali to czcząc cesarza jak Boga. Nazywano go Bogiem, Synem Boga, Panem, Odkupicielem.
He's called God, he's called Son of God, he's called Lord, Redeemer, and all of those are, of course, titles that are also given to Jesus by the first Christians.
Oczywiście takie same tytuły pierwsi chrześcijanie nadawali Jezusowi.
Gdy Jezus jest nazywany Synem Bożym, tytułem zarezerwowanym dla cesarza, popełnia zbrodnię przeciwko imperium. Rzym szybko reaguje. Jezusa stracono rzymską metodą, przez ukrzyżowanie, które było zarezerwowane dla morderców lub zdrajców, jako symbol i ostrzeżenie dla innych. Cesarz ukarał konkurencyjnego Syna Bożego śmiercią. W Rzymie niewielu zauważyło śmierć mało znanego świętego w Jerozolimie. Ale ukrzyżowanie Jezusa nie zatrzymało jego posłania, tylko przyspieszyło rozwój ruchu chrześcijańskiego. Sto lat po śmierci Jezusa nadal powszechne było czczenie cesarza, ale rozwijający się ruch chrześcijański znalazł nową siedzibę główną w samym Rzymie. Wcześni chrześcijanie byli nawet nazywani ateistami, bo odmawiali czczenia cesarza. Kara to prześladowania, a czasem śmierć. Cesarz nadal rządził niepodzielnie. Ale w sto trzydziestym drugim roku wyzwanie kultowi cesarza rzucił kolejny rywal Jezusa. Żydowski przywódca z Jerozolimy, który nie głosił pokoju, lecz wojnę. To Szymon Bar-Kochba. Wielu ówczesnych Żydów uważało, że Bar Kochba ma większe prawo do tytułu Mesjasza niż Jezus.
People will rise up and throw them away.
Tak jak Jezus był potomkiem królewskiego rodu Dawida.
The prophecy says
Tak jak Jezus był charyzmatycznym przywódcą z małą grupą lojalnych uczniów.
that, look, look at them.
Spójrzcie na nich.
They are trying to control us.
Chcą nas kontrolować. Tak jak Jezus otwarcie występował przeciwko Rzymowi.
With their shiny armors. Is this Rome or is this Israel? This is Israel!
Ale w przeciwieństwie do Jezusa Szymon Bar-Kochba walczył z Rzymianami. Iskra, która zapoczątkowała bunt Bar Kochby, pochodziła od cesarza rzymskiego Hadriana. Hadrian zbudował pogańską świątynię poświęconą rzymskiemu bogowi Jowiszowi na miejscu wielkiej świątyni jerozolimskiej. Dla Żydów była to bluźniercza profanacja, która wstrząsnęła miastem.
The Bar Kokhba revolt was a result of careful planning, beginning in about a hundred twenty-five or so.
Rewolta Bar Kochby była dokładnie zaplanowana. Już około sto dwudziestego piątego roku Żydzi zaczęli gromadzić broń.
There were Jews gathering up weapons already.
The main thrust of the Bar Kokhba War seems to have been guerrilla warfare.
Główną ideą powstania Bar Kochby była wojna partyzancka.
So we can imagine that these bands of fighters hit out and jumped on the legionnaires by surprise from underground places where they stored food, supplies, weaponry.
Możemy sobie wyobrazić bandy wyskakujące na legionistów z podziemnych kryjówek, w których gromadzą zapasy żywności i broni.
When the war actually broke out, it was initially a tremendous military success because Bar Kokhba and his men knew how to run an army and knew how to run a war.
Początkowo powstanie okazało się wielkim militarnym sukcesem, bo Bar Kochba i jego ludzie wiedzieli, jak dowodzić armią i jak prowadzić wojnę. Kampania Bar Kochby była tak udana, że zmiótł z powierzchni ziemi cały legion rzymski. Wyzwolił Jerozolimę spod rzymskiej okupacji, a potem zwyciężał Rzymian w całej Judei. Gdy Imperium Rzymskie żelazną ręką sprawowało władzę nad całym światem śródziemnomorskim, Judea była jedynym wolnym państwem.
He had kicked the Romans out of Judea.
Wyrzucił Rzymian z Judei.
And so in a certain sense, this almost propelled the messianic feelings of so many people within the country.
W pewnym sensie to wzbudziło mesjanistyczne uczucia u wielu mieszkańców kraju. Szymon Bar-Kochba ogłosił się Nazi Izrael, czyli księciem Izraela. Dla swoich wyznawców mógł być wyłącznie długo oczekiwanym żydowskim Mesjaszem. Ale dla ówczesnych Żydów termin Mesjasz miał inne znaczenie.
Literally, the Hebrew word Mashiach, which is the basis for the English word Messiah, means an anointed one.
Żydowskie słowo Mesziach, od którego wywodzi się słowo Mesjasz, oznaczało kogoś namaszczonego.
It referred to the high priests and the kings who were anointed with oil.
Odnosiło się do arcykapłanów i królów namaszczanych olejkiem.
The Messianic idea in Judaism is different.
Idea mesjanizmu w judaizmie jest inna.
It's not till the New Testament that you have an idea of a future ruler, divine Son of God, who will suffer and die.
Dopiero od Nowego Testamentu mamy ideę przyszłego władcy, Syna Bożego, który będzie cierpiał i umrze. Dla wielu Żydów z pierwszego wieku naszej ery militarny triumf Bar Kochby uczynił z niego lepszego od Jezusa kandydata do tytułu Mesjasza.
There is the very dominant military belief that a descendant of David, a royalist, a messianic pretender will somehow through military intervention solve the world's problems.
Panowało przekonanie, że potomek Dawida, rojalista, pretendent do tytułu Mesjasza, rozwiąże problemy świata drogą interwencji wojskowej.
The Messiah was supposed to come in as triumphant king, overthrowing the Romans and setting up um, the nation of Israel.
Mesjasz miał pojawić się jako zwycięski król, obalający Rzymian i tworzący państwo Izrael. Ten nowy Mesjasz zagrażał wczesnochrześcijańskiemu kościołowi. Bar Kochba zażądał nawet, żeby jerozolimscy chrześcijanie wyrzekli się Jezusa i jego uznali za jedynego Mesjasza. Dla wielu ukrzyżowany cieśla nie wyglądał na Mesjasza w porównaniu z odnoszącym zwycięstwa przywódcą wojskowym, który pokonał najpotężniejsze imperium na ziemi.
Jego wyznawcy wierzyli, że Bar Kochba zwyciężył, a Jezus przegrał. W Jerozolimie bito monety przyznające Bar Kochbie status Zbawiciela i Odkupiciela. Po jednej stronie była inskrypcja głosząca rok pierwszy odkupienia Izraela. Z drugiej był wizerunek świątyni zwieńczonej gwiazdą, ponieważ Bar Kochba znaczy dosłownie syn gwiazdy.
This started three years ago.
Dla wielu Żydów pojawił się prawdziwy Mesjasz.
Uprising became so big that we threw them off.
Dla żydowskich chrześcijan był potężnym rywalem Jezusa, porywającym ludzkie serca i umysły. Ale po drugiej stronie Morza Śródziemnego cesarz zbierał armię. Rzym chciał potraktować tego Mesjasza tak samo jak poprzedniego. Sto lat po ukrzyżowaniu Jezusa przywódca żydowskiego buntu Szymon Bar-Kochba dokonał niemożliwego. Pokonał potężny Rzym. Bar Kochba i jego powstańcy wygnali Rzymian z Jerozolimy. Nazwano go księciem Izraela, Mesjaszem. Izrael w końcu był wolny. Ale imperialny Rzym nie chciał pogodzić się z porażką. Cesarz rzymski Hadrian wysłał armię do tego zakątka imperium. Jego legiony trzy lata walczyły z wojskami Bar Kochby, dopóki nie osaczyły niedobitków w fortecy na wzgórzu zwanej Betar.
Whose blood still
Według żydowskiej legendy jego ludzie odcinali sobie palec, by dowieść swej nieugiętej odwagi.
And I want you to prove how much you love this land. I call upon all of you to do the same.
Wzywam wszystkich, by to zrobili. Dla pobożnego Żyda takie samo okaleczenie jest strasznym grzechem. Ale dla zwycięstwa ludzie Bar Kochby byli gotowi zaryzykować wszystko, nawet potępienie. sto trzydziesty piąty rok naszej ery. Rzymska armia brutalnie rozprawia się z Bar Kochbą. Cesarz poprzysięga całkowicie zniszczyć przysparzający kłopotów naród żydowski. Jerozolima zostaje zajęta i odbudowana jako rzymskie miasto. Judaizm staje się zakazaną religią. Zabijani są rabini. Dopiero za dwa tysiące lat armia żydowska ponownie przejmie kontrolę nad Jerozolimą. Powstanie Bar Kochby zamiast uratować, zniszczyło naród wybrany. Ten Mesjasz przegrał.
Ale jego gwałtowny koniec mógł przysporzyć nowych zwolenników pokojowemu przesłaniu Jezusa.
Jesus is the antithesis of all things military, and his pacifism is full-blown.
Jezus jest antytezą wszystkiego, co wiąże się z wojskiem. To pacyfista.
He's certainly not a King David figure of any kind, even though he's descended from King David.
W żaden sposób nie przypomina króla Dawida, choć jest jego potomkiem.
So his qualifications come through his teaching, his preaching of the end of time, the kingdom of God.
Jego siłą jest jego nauka, głoszenie końca świata i nadejścia Królestwa Bożego. Jezus niósł przesłanie pokoju. Gdy mówił swoim uczniom, by poddali się Cezarowi, dosłownie miał na myśli płaćcie podatki i przestrzegajcie prawa. sto trzydziesty ósmy rok naszej ery. Gdy wyznawcy wojowniczego Mesjasza Bar Kochby zostali starci na proch, uczniowie Jezusa powoli zdobywali punkt oparcia w imperium. Rzym nadal rządził niepodzielnie. Jego legiony stacjonowały w najdalszych zakątkach znanego świata. Od gór Szkocji po obrzeża Sahary i ogrody Persji. Z legionami pojawiła się kolejna potężna religia. Bóg żołnierzy, odkupiciel o imieniu Mitras. Legenda o Mitrasie jest niezwykle podobna do opowieści o Jezusie. Zrodzony z dziewicy dwudziestego piątego grudnia. Przed powołaniem do niebios spożył ostatnią wieczerzę. Potem zmartwychwstał i wrócił na ziemię jako Syn Boży. Do roku dwusetnego wyznawcy Mitrasa przewyższyli liczebnie wyznawców Jezusa z Nazaretu.
If I was a betting man, I probably would have put money on Mithraism becoming the official religion of the Roman Empire, and certainly not Christianity.
Gdybym był hazardzistą, zapewne postawiłbym na to, że mitraizm stanie się oficjalną religią Imperium Rzymskiego, a nie chrześcijaństwo.
It was very popular with the Roman military, with the legions, and it was very popular with Roman officials who worked in the Roman Empire.
Był bardzo popularny wśród wojskowych i urzędników rzymskich, pracujących w imperium. Świątynię Mitrasa odkryto w całym Imperium Rzymskim, od centrum Londynu po góry Rumunii. Budowano je pod ziemią, a ich sklepienia często zdobiły symbole kosmosu. W każdej świątyni dominował posąg lub fresk przedstawiający Boga.
He's always imaged riding the bull's back.
Zawsze przedstawiano go siedzącego na grzbiecie byka.
It's very rodeo. He pulls the bull's neck uh, backward and then slits its throat.
Skręcał bykowi łeb i rozcinał mu gardło. To się stało głównym aktem liturgicznym kultu Mitrasa.
And this becomes the major liturgical act of the Mithras cult.
Nowy wyznawca religii Mitrasa przechodził sekretny rytuał inicjacji. Nowo przyjęty miał zawiązane oczy i był skrępowany. Symbolicznie przecinano jego więzy ze światem i symbolicznie otwierano mu oczy. Gdy kapłan Mitrasa oferował mu królestwo ziemskie, nowicjusz musiał odmówić, mówiąc: moim jedynym mistrzem jest Mitras.
Dopiero po inicjacji nowy wyznawca mógł przystąpić do sakramentalnej uczty. Rytualny posiłek w kulcie Mitrasa, chleb i wino, miał symbolizować ofiarę z krwi i ciała Mitrasa oraz świętego byka, którego zabił. Nie wiadomo, co było pierwsze: uczta z chleba i wina Mitrasa, czy rytualne spożywanie chleba i wina przez chrześcijan w czasie mszy. Do roku dwusetnego, gdy mitraizm rozprzestrzenił się w całym Imperium Rzymskim, obie religie od dawna miały ustaloną pozycję.
It may well be that people today would be upset by this kind of comparison between the Holy Eucharist of Christianity and the Mithraic meal.
Może dzisiaj ludzie byliby niezadowoleni z porównania chrześcijańskiej świętej Eucharystii z ucztą Mitrasa.
Certainly in the first centuries, Christians were upset about this, and the only thing they could think to say about this was, the devil makes the Mithraic folks imitate the truth of the Eucharist.
Na pewno złościło to chrześcijan z pierwszego wieku i mogli tylko stwierdzić, że to diabeł nakłonił wyznawców Mitrasa do naśladowania prawdziwej Eucharystii.
The devil made them do it.
Tajemnicze religie to ekskluzywne kluby. Mitraizm był wyłącznie męską sektą i może to doprowadziło do upadku tej religii.
This may be the reason ultimately why Christianity won out, not just because it may have been offering a more ethical system and a life of communion, but because it was more inclusive from the get-go.
Może chrześcijaństwo zwyciężyło, bo było bardziej otwarte, a nie dlatego, że oferowało bardziej etyczny system i życie we wspólnocie.